Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Audiomagic, gdzie dzisiaj porozmawiamy sobie o kolejnym produkcie od firmy Topping i w tym przypadku jest to kolejny flagowiec w świecie D A C-ów, a mówimy tutaj o, oczywiście o modelu D siedemdziesiąt Pro. Jeżeli jesteście nim zainteresowani, to zapraszam oczywiście do oglądania tego materiału. Muszę przyznać, że jeżeli spojrzymy sobie na poprzednie modele Toppinga, to zmienił on troszkę swój język designu, ponieważ zawsze kojarzyliśmy Toppinga właśnie z bardziej obłymi, zaokrąglonymi ściankami, które chociażby widzieliśmy w przypadku D dziewięćdziesiąt. E, tutaj Topping postawił na nowy design, zobaczymy, czy będzie go cały czas, e, trzymał właśnie w takim charakterze. Mi osobiście on bardzo podoba. I A siedemdziesiąt Pro, a także D siedemdziesiąt Pro to już nie są właśnie takie obłe, zaokrąglone bryły, tylko mówimy tutaj o bardzo ściętych, ostrych bryłach, co osobiście w mojej opinii bardzo się podoba i wydaje mi się, że to wygląda o wiele lepiej, e- ewentualnie właśnie w salonie, gdzie nasze udekorowanie jest o wiele bardziej minimalistyczne, nie rzuca się to tak bardzo w oczy. Mnie osobiście strasznie trąciły właśnie te takie obłe, zaokrąglone kształty. No ale oczywiście mówimy o D A C-u, dlatego też w wielu przypadkach może to potencjalnych klientów kompletnie nie interesować, dlatego też przejdziemy do samego D A C-a. A możemy sobie na początku przejść właśnie do tego, że jeżeli chodzi o sterowanie, e, tego D A C-a, to tutaj też się troszeczkę rzeczy zmieniło, ponieważ chociażby na przodzie mamy ekran dotykowy i przede wszystkim ten ekran dostał także swój pewnego rodzaju upgrade. Jest to o wiele ładniejszy ekran i ten ekran także pokazuje o wiele więcej rzeczy. E, więc jeżeli chodzi o przede wszystkim animacje związane ze spektrum, e, czy chociażby właśnie animacje w przypadku innych rzeczy, które można wyświetlać na tym ekranie, e, możemy tutaj właśnie to pokazać na tym ekranie, co jest jak najbardziej spoko. Ja osobiście preferuję, żeby zostały właśnie, e, najbardziej potrzebne informacje, czyli chociażby właśnie częstotliwość, jaka jest odtwarzana, jaką mam wybraną fazę, czy też właśnie, e, to minimalne spektrum, które nam właśnie pokazuje, e, czy aktualne źródło gra, czy nie. No i także to, jakie mamy źródło wybrane, ponieważ w mojej opinii ten ekran bardziej powinien służyć właśnie informacji, aniżeli wyglądać, e, ponieważ od tego, czy coś wygląda, czy nie, mam ewentualnie swój monitor bądź ekran, to wolałbym zostawić po prostu z jak najbardziej minimalistycznym formatem informacji i danych, więc tutaj w tym przypadku ten pierwszy ekran podstawowy jest jak najbardziej spoko. Przechodząc dalej, możemy sobie pójść na tył urządzenia, gniazda X L R, mamy także gniazda R C A, gniazdo koaksjalne, optyczne, znaczy się także gniazdo na antenę, ponieważ oczywiście D siedemdziesiąt Pro posiada wbudowany Bluetooth.
a także port U S B, żeby móc podłączyć go chociażby do komputera, port A E S, a także trigger dwanaście woltów, jeżeli chcielibyście wyłączać bądź włączać D siedemdziesiąt Pro bądź też inne urządzenia podłączone pod D siedemdziesiąt Pro z pomocą tylko i wyłącznie jednego pilota, więc to jest jak najbardziej spoko. No ale przejdźmy sobie teraz do samych bebechów, ponieważ tutaj one są najważniejsze w przypadku D A C-a. Mamy oczywiście w przypadku D A C-a samego modułu E S dziewięćdziesiąt trzydzieści dziewięć S Pro od firmy Sabre. Jeżeli chodzi o pomiary, ponieważ jest ich bardzo dużo, mówimy tutaj oczywiście o D A C-u, T H D plus N wynosi mniej niż zero przecinek zero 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 osiem procent w przypadku R C A i zero przecinek zero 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 sześć procent w przypadku X L R. Jeżeli chodzi o S N R, mamy sto dwadzieścia osiem decybeli po stronie R C A, a także sto trzydzieści trzy decybele po stronie X L R. W przypadku y, rozpiętości tonalnej dokładnie to samo, sto dwadzieścia osiem decybeli w przypadku R C A, a także sto trzydzieści trzy decybele w przypadku X L R. Jeżeli chodzi o zakres częstotliwości, to w przypadku obu tych gniazd mamy od dwudziestu do czterdziestu kiloherców. Jeżeli ktoś jest zdecydowany na kupno Toppinga, to jest to osoba, która dokładnie wie, czego chce. Jest to oczywiście najlepsza możliwa rozdzielczość, najlepsza możliwa szczegółowość i praktycznie żadne koloryzowanie dźwięku po stronie waszego źródła. Chcecie, żeby wasze słuchawki, czy też głośniki, kolumny, czy doki grały dokładnie tak, jak zostały zaprojektowane i żeby wzmacniacz bądź D A C też niczego od siebie nie dodawał. I w tym przypadku tak właśnie jest w przypadku Toppinga, ponieważ ten D A C po prostu daje nam największe możliwości, jakie jest w stanie zapewnić w przypadku naszych plików muzycznych, czy też właśnie naszego odtwarzania, kompletnie nie ingerując w to, jak ostatecznie ten dźwięk będzie brzmiał, ponieważ chce wam on dostarczyć jak najbardziej czysty przekaz. Jeżeli szukacie takiego D A C-a, który po prostu wam da wszystko i praktycznie nic od siebie nie doda jako skutek uboczny, to kupcie D siedemdziesiąt Pro, ponieważ jest to naprawdę świetny D A C, który wystarczy wam spokojnie na lata. Jeżeli jesteście zainteresowani D siedemdziesiąt Pro, to oczywiście zapraszam na stronę Audiomagic, na której możecie D siedemdziesiąt Pro zakupić. Natomiast jeżeli chcielibyście najpierw go posłuchać ze swoim wzmacniaczem, bądź też ogólnie sprawdzić, jak się go użytkuje, zapraszam do sklepu Audiomagic na Złotą siedemdziesiąt w Warszawie, gdzie oczywiście możecie sobie go także przetestować. Tymczasem ja się z wami żegnam, widzimy się przy okazji kolejnych materiałów na kanale Audiomagic. Trzymajcie się i na razie.